Obliczmy granicę. Z pewnością widzisz tutaj ułamek. I co możesz zrobić z tym ułamkiem? Z tym ułamkiem z pewnością dzielimy wszystko przez najwyższą potęgę mianownika. Jaka to? N kwadrat. Zatem wszystkie wartości licznika, jak i mianownika dzielę przez n kwadrat. dwa n kwadrat przez n kwadrat to dwa. trzy n nad n kwadrat to, jeśli nie widzisz, zanotuj i odpowiednio skróć n z n kwadrat. Widzisz, że zostaje trzy nad n? Świetnie. Teraz jeden dzielisz przez co? Przez n kwadrat. I cztery n kwadrat przez n kwadrat zostanie cztery. Super. Do czego zmierzają poszczególne części tego ułamka? trzy nad n. N zmierza do nieskończoności, więc trzy nad n zmierza do zera. I jeden nad n kwadrat jeszcze szybciej zmierza do zera. Zatem cóż nam zostało w liczniku? dwa odjąć zero, w mianowniku zero odjąć cztery. To mamy dwa przez minus cztery, a to jest minus jedna druga. Zapamiętaj, jeśli stopień licznika i stopień mianownika jest taki sam, tutaj widzisz, że jest dokładnie taki sam, to granica jest równa wartości współczynników przy najwyższej potędze. Zatem tę granicę można od razu zapisać dwa przez minus cztery, a to minus jedna druga. Zobacz, jak sprawnie i szybko otrzymujesz odpowiedź do tego zadania. Przykład E. W liczniku mamy mnożenie dwóch nawiasów. Zatem spróbuj wykonać sobie mnożenie tych dwóch nawiasów. Z pewnością otrzymasz w liczniku wielomian i zobaczymy, którego on będzie stopnia. Trójka trzy n dokładnie mnoży nawias n minus cztery. To trzy n kwadrat Minus dwanaście n i teraz jedynka mnoży n minus cztery. Dodać n minus cztery. Mianownik bez zmian, ale spróbuję uporządkować go malejąco. dziewięć n kwadrat, dodać osiem n i dodać dwa. Jak rozwiązać takie zadanie? Oczywiście możesz dzielić przez najwyższą potęgę mianownika n kwadrat zarówno licznik, jak i mianownik. Ale jeśli zauważysz, że stopień licznika jest taki sam jak stopień mianownika, to możesz od razu napisać odpowiedź do zadania. Ta granica to współczynnik przy najwyższym stopniu licznika i współczynnik przy najwyższym stopniu mianownika. Zatem to jedna trzecia. Oblicz granicę. Zauważ, masz tutaj ułamek w nawiasie. Ten ułamek, na pewno stopień licznika jest taki sam jak stopień mianownika. Widzisz to? Jest to pierwszego stopnia w liczniku, jak i w mianowniku. Zatem granica takiego ułamka jest równa współczynnikom przy najwyższej potędze. Więc granica tego ułamka byłoby trzy drugie, ale uwaga, nasz ułamek był podniesiony do potęgi trzeciej, więc musisz to uwzględnić. Podnieś odpowiednio do potęgi, to będzie dwadzieścia siedem ósmych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.